Dzień dobry.
Poprawiali, trzy razy pół zapłaciłem za to.
Co jesz?
Cel.
Cześć, pomachaj.
Ale to trzy lata temu. On się ruszał, ruszał.
Co jesz?
Byłem u nich, poruszowywali go i mówili, że nie chcą na
Chleb.
Chleb?
siłę, żeby z korzeni nie wyrwać.
Mhm.
Mhm.
No. To ci korzeń.
Oto.
Nic.
Masz.
Ja już taką sytuację też miałam, że tak mi
Patrz, mama karmi.
Ale co, i nogi wyczyszczą, korzenie wyczyszczą, jedno z
A
No.
drugim? Bo ja właśnie
Siwa czuję.
dobre czy nie bardzo?
mówiłem, nie? Bo oni mówią, że jak ci się
Nie zrób.
Nie bardzo.
ułamie korzeniem, no to dwa i pół tysiąca y,
Nie bardzo. A powiedz, Kevinek, ile ty masz lat?
Mm.
łuk, albo za pięć tysięcy ząb ci zrobią.
Mm, jeden.
Jeden masz, a czemu bajerujesz? Ty dobrze wiesz, ile masz lat.
Mówię, to nie lepiej mi od razu, kurna, mówię, zwiercić, zniszczyć to.
Ile masz lat?
Trudno, niech pójdzie od nowa prowadzić, a nie
sto dwadzieścia, tak?
Mhm.
ryzykować, nie? Na razie niech ci się...
Mm, no. A jakie ja mam na imię?
Etedin.
<laughs> Kevin jestem, tak?
Tata przyjdzie z pracy, to cię pospawa.
Coś ci się chyba poprzestawiało dzisiaj, tak?
Chyba, że oni...
A to nie ty, to ty się śmiałeś z tego
Gierkę masz dzisiaj?
Mhm.
piłka.
O.
Mm.
Chyba że w poniedziałek, a w poniedziałek masz rano?
Co za gierka?
Na ósmą.
A w sobotę mówisz z tym misiem tam? Nie wiadomo?
Co?
Nie wiem, czy nawet nie biorę.
On sobie plaster przypił.
Ja zaraz oni zadzwonię się dowiem.
Co mi tutaj dajesz?
No.
Co? Oglądamy razem?
Gorąca wina, ale wam wyleciał.
Co?
No bo on się zmęczy tym no i oni nie mogli go
<laughs> Co chcesz?
Kevin, zdrówko.
Co ty chcesz zrobić?
Podoba ci, tato.
Kevin, zdrówko.
Co? Pomachaj do aparatu.
Masz chleba lepiej. Ej!
Patrz, mama ci daje.
Tucio, szybko.
Nie sam.
No masz!
Nie ten.
Proszę.
Nie sam.
Popij i masz jeszcze.
On tak taki kościsty jest i ciężki, nie?
On taki nabity bardzo, nie?
No.
Nie sam.
No ty nie.
Ale tak jak, ale tak jak chciałam mu tą pieluchę zmienić, to normalnie mówi astmatycznie.
Ja cały czas biegał. Cały czas biegał.
No, nogi tak.
Cały czas biegał.
Ale dyski mu wiszą, to taki nie.
Znaczy wiecie, no musi być zdrowy, skoro jest tak ruchliwy, nie? Przecież człowiek jak ja po sobie widzę, jak człowiek jest chory, to tak nie.
No, to się nie wyszło. I on gada normalnie, nic nie idzie oglądać, bo tak nadaje.
No, no.
A jeszcze boi się, że ma być cicho, to jeszcze gorzej.
Dużo mówi, ale on mądry mówi.
O.
Przestań.